Cześć, Patrycja Żyłka.
I Damian Potrzebowski.
Witamy Was z Lipin, 30 minut od Łodzi.
Zapraszamy. Mamy 4 działki, każda o powierzchni 1500 metrów ze wszystkimi mediami w drodze.
Mamy tutaj miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, więc możesz tu budować swój wymarzony dom. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Zapraszamy Państwa do zapoznania się z wyjątkową ofertą czterech działek o łącznej powierzchni 1500 m2. Każda usytuowana w malowniczej miejscowości Lipiny w gminie Nowosolna. Natomiast szczegóły ich wymiarów znajdą Państwo w naszej ofercie. Każda z tych atrakcyjnych nieruchomości oferuje szeroki wachlarz możliwości zagospodarowania, dostosowanych do indywidualnych preferencji przyszłego nabywcy, zgodnie z ustalonym planem zagospodarowania przestrzennego. Działki są doskonale skomunikowane, co potwierdza dostęp do kluczowych mediów, takich jak woda, gaz oraz energia elektryczna znajdująca się w drodze. Dodatkowym atutem jest asfaltowa droga dojazdowa gwarantująca łatwy i wygodny dostęp do nieruchomości. Miejscowości Lipiny zachwycają spokojem i urokami wiejskiego krajobrazu. Nieopodal znajdują się miejscowości takie jak Nowosolna, do której dotrzemy w zaledwie 6 minut oraz Brzeziny w zaledwie 8 minut. W bliskiej odległości Lipin znajduje się również centrum handlowe M1 w Łodzi, do którego podróż zajmuje jedynie 16 minut. Zdecydowanie miejsce, które Państwu prezentujemy, jest ciche, spokojne i będzie stanowić idealny cel na własną oazę spokoju. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.